Siemanko, dzisiaj trochę o paproci drzewiastej, Dicksonia antarctica. Nie ma u nas na grupach czy na YouTubie za dużo informacji na temat tej rośliny. Jest to bardzo rzadka roślina. W Anglii jest bardzo dużo jej. U nas no niestety ceny, ceny są dość wy-, bardzo wysokie i dlatego nie jest, wydaje mi się, dość często spotykana. Ponoć jest odporna do minus czterech, minus pięciu. Stare liście tak. Młode liście typu te, które wyjdą na jesień, trzeba uważać, bo minus jeden, minus dwa i już je trafia, już są popalone przez mróz. I tak, jeżeli chodzi o nią, to ja ją mam od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przywiozłem ją z Belgii. Zimowana była przez pierwsze dwa lata w domu razem z bananami i niestety źle to znosiła. Traciła wszystkie liście, mimo że ją zraszałem. Temperatura była siedem, dwanaście, dwanaście, piętnaście stopni. Była zraszana, lekko podlewana i niestety te liście traciła. Od sadzenia do gruntu, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym ją posadziłem tutaj. Yy, przezimowała idealnie, nie straciła żadnych liści. A dlaczego to stanowisko? Dlatego, że tak, do popołu-, do południa jest w cieniu. Banany jej tutaj dają cień, tam jest południe. Po południu ma jakieś dwie trzy godziny słońca i znowu, y, ma cień, więc dla niej to jest, y, po prostu idealne. Została tutaj posadzona, właściwie to oczko zostało specjalnie tutaj, y, wsadzone, żeby miała jak najwyższą wilgotność. Jeżeli chodzi o ziemię, to została posadzona do ziemi, y, pięćdziesiąt procent to była ziemia uniwersalna, dwadzieścia pięć procent ziemia do paproci i dwadzieścia pięć procent to był piasek. I tak, jak ją kupiłem, ja jej nie mierzyłem, ale wydaje mi się z tego co patrzę rocznikowo, ile tutaj tam liści mogłem obciąć, to ona dosyć tutaj jest taki pasek, który jest dość mocno widoczny. Wydaje mi się, że ona była takiej wielkości, czyli przez trzy lata urosła tyle. W tym, że w gruncie w tym roku no ładnie sobie poradziła, ładnie idzie. Na dole jest mniejsza roślina. Ja ją kupiłem właśnie z tą siewką. Miała dwa listki, a w tym momencie widzę, już się pieniek zaczyna tworzyć powoli. Ona tutaj zostaje, jej na pewno nie rozdzielę. To mi ten dół tutaj tak ładnie zakryje.
Tu wychodzi nowy liść. Temperatura zimowania. No ja tutaj zimuję, jest ustawiony termoregulator bodajże na dwa, dwa stopnie na włączenie, cztery na wyłączenie lub pięć na wyłączenie, yy, więc mróz do niej nie wchodzi, no dlatego, że to są banany, więc mróz nie może wejść. Podlewana jak najczęściej, zraszana minimum raz, dwa razy dziennie, jeżeli są upały, czyli yy, rano i grubo po południu, jak już ma cień. Nie nawożona jest w żaden sposób. Raz podałem jej nawóz dla bananów i proszę bardzo, pierwszy liść wyszedł strasznie powykręcany. Po prostu przy okazji, jak nawoziłem banany, to ją podlałem i, i nie będę tego więcej robił. Radzi sobie bez nawozu, ładnie rośnie i niech tak zostanie. No słuchajcie, no to by było na tyle. Jakby ktoś miał jeszcze jakieś pytania, to zapraszam. A jest to, jest to dość, dość prosta roślina, jeżeli właśnie się utrzyma tą wilgotność. Musi być podlewana, przynajmniej zraszana, głównie pień, ponieważ pień to jest tak jakby jej korzeń ma pełno włosków, które pobierają wodę. Więc nie tyle ziemia, co musi być mokra, co właśnie ten pień. Dobra, to by było na tyle. Dzięki śliczne i do następnego. Hej.